Tick tock, Christopher. Tick tock.
Chris, are you okay?
We got a situation here.
Witajcie, rezydenci zła, w kolejnym odcinku z gry Resident Evil siedem, już drugim z D L C z Christopherem Redfieldem w roli oczywiście głównej. Ale tak, Refilu, my już o tym oczywiście wiemy, tak więc nie przedłużaj, nie trać czasu, tylko zapindalaj do przodu, bo ciekawi nas, co tutaj kolega Lucas dla nas oczywiście wykminił. A wykminił i to bardzo dużo, rezydenciaki, z racji tego, że jak możecie tutaj zaobserwować, są mm, nowe pułapeczki na naszego Christophera. Jeśli tutaj wdepniemy w to, wtedy chmura hmm, trującego gazu w postaci grzybni tak się uwolni, no i nasz Christopher troszeczkę no, się pochoruje, a tego byśmy oczywiście nie chcieli, bo medykamenty warto sobie zostawić na bardziej mm, <laughs> cięższe wyzwanie. Bombki z laserami, na nie również trzeba uważać, rezydenciaki. I jeszcze tak jak patrzę bez kitu, to te na platformy kojarzą mi się, wiecie z jaką grą? Crash Bandicoot. Z tego co pamiętam, e, chyba w którejś części były takie platformy, które również naszego Crasha e, mogły poskładać. Ale dobra, rezydenciaki, jest pewien mały tutaj problemiks, nad którym ja bardzo, ale to bardzo mocno e, rozkminiam i spać nie mogę wręcz po nocach z tego faktu i z tej okazji. Co tu się odpindoliło? Grubciu, jak ty szalejesz. Bo zastanawiam się, dlaczego korporacja, firma Umbrella tak nie zapewniła tutaj naszemu Christopherowi sprzętu. Jak trzeba być, kurde, no głupim, za przeproszeniem, żeby jakby tutaj liderowi, tak, dowódcy całego tego przedsięwzięcia nie zapewnić godnych warunków. Jakby to też tak dziwnie nie zabrzmiało. No bo tak, za noktowizorem musimy latać, za specjalnym filtrem do maski musimy latać, a no kurczę, no taki doświadczony wojak jak Christopher, żołnierz, no bo tak już go możemy naprawdę nazywać, no nie powinien raczej doprowadzić do takiej sytuacji. Jedyną rozkminę jaką mam, to tą, że po prostu na szybkości. Kurde, no Chris, no Lukas się postarał, żeby to nadmuchać, nadmuchać i napompować. A ty żeś to tak rozdupcył. No nic, wracając do tematu. Wydaje mi się, że Christopher nie miał czasu, tak, w ferworze te, tego zapędzenia i tego wszystkiego szybko wpadł do śmigłowca, wziął to, co miał pod ręką, no i el voilà, tak oto jest. Ja rozumiem, że to twórcy tak wykminili dla nas, graczy, dodatkowe pseudo utrudnienie, no ale ja tego nie kupuję i to naprawdę. I tak, rezydenciaki, jeśli mm, chcecie drobną radę ode mnie usłyszeć, to jest bardzo Kuriozalna rada, ale jeśli nie chcecie marnować ammo, zależy wam na czasie, wtedy umiejętnie poustawiajcie te wagoniki. Tutaj nie wyskoczy wam wtedy grubcio, jeśli rozpindolicie właśnie tą ścianę. Zawsze warto sobie zostawić tą amunicję do shotguna i oczywiście do pistola. No chyba że lubicie strzały i wybuchy, wtedy jak najbardziej polecam. Tam się nie dostaniemy, potrzebujemy klucza. A ten clown nie zwiastuje nic dobrego. What the hell is going on? Nie no dobra, skrywam się z, wa- z wami, przecież wiem oczywiście, co tutaj zaraz nastąpi. Musimy kilka monetek zebrać. Mamy pięć L, voila. Zasrany numizmatyk refilek się tutaj znalazł, ale e, dzięki pięciu monetom kolejną klateczkę z ptaszkami będziemy mogli otworzyć. Jakimi kurwa ptaszkami, refilu? Skorzystałem z sytuacji i to naprawdę. Jak patrzę na tego klauna i na jego facjatę, to kojarzy mi się Lukas. Bez kitu. Ziemię tu kurna! Uff. Pajęczaki to zawsze mnie kurde ciśnienie podniosą. Ojej. Dobrze, dobrze, dobrze. Na razie jest gitara, na razie jest elegancko. Dobrze jestem wcelowany. Panu to podziękujemy. <laughs> Kurna już skakał, nie? Ale widzieliście, aż tak, aż od... O matko, wzdrygnąłem. No i nie trzeba wielkiego Sherlocka, żeby wiedzieć, że dzięki temu kluczowi, tak, odblokujemy kilka drzwi, które wcześniej również pominęliśmy, więc warto się cofnąć w znane nam lokacje. Ale też rezydenciaki, ja wiem, że już tutaj przedłużam i pitole, te bombki, te C cztery, jak zwał, tak zwał, kojarzą mi się bardzo mocno z serią Re Resident Evil. Aaaa! Z Metal Gear Solid. Bez kitu. Jak na nie patrzę, jeśli graliście w klasyczne te odsłony, te pierwsze, zachęcam, bo naprawdę dużo tracicie. W pierwszej części właśnie mm, tam było sporo takich C cztery z takimi laserami i żeby je zobaczyć, nasz Solid Snake musiał mieć albo właśnie noktowizor, albo musiał jarać peciorki, petalażą i wtedy ten dym, który wypuszczał, te lasery właśnie było widać. Ale dlaczego nawiązuję? Skąd taka rozkmina? Zaraz wam oczywiście rezydenci powiem.
Hey, you okay?
Hang on. I'm coming.
W pierwszej części, nie chcę wam tutaj mocno spoilerować, był właśnie taki moment na pewnym etapie już tutaj fabuły, że musieliśmy bardzo ważną personę uratować z rąk pewnego również Bat Motherfuckera. I tam on e, też na podobnej zasadzie tak umiejscowił ładunki wybuchowe, żebyśmy nie mogli się do niego e, dostać. I tyle tylko, że tam chyba były takie właśnie, tak jak Lucas, z taką linką, prawie że nie widać było tych bomb. I tam właśnie o taki gość leżał również, to znaczy był przywiązany i musieliśmy go uratować, uważać na te linki. I jeszcze pomiędzy tymi prawie że linkami musieliśmy ubić tego Bat Motherfuckera. A, epickość sama w sobie. Polecam, naprawdę nawet dziś giercojka jest godna uwagi. I tak, Lucas, psychol, wariat, jak zwał, tak zwał, ale sprytna bestia, jak wspominałem już nie raz. Od razu byśmy chcieli tego jegomościa ratować, ale... Mm, wyczuwam tutaj pewną konspirację i tak, żebyśmy go mogli uratować, trzeba najpierw ten właśnie tutaj włącznik, wyłącznik opuścić. I teraz możemy spokojnie sobie tutaj do naszego współtowarzysza podejść. Wstawaj, stary, wygrałeś. Pozdro dla kumatych.
Hey. Hey, you still with us?
Uh, yeah, it's you. Thanks. I was beginning to think we'd been left behind. Uh, I think I think we can get out this way. Uh, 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 Luke is a fucking psycho. Not sure what's worse, him or those things. <clears throat> Uh, we gotta get out of here.
Byczku, nie ma opcji, żebym ja cię cholercia zostawił. Dobrze, ammo sobie podnieśliśmy. Wszystko mamy, elegancio, możemy cisnąć.
Over here. We can get out up through there. Oh, fuck. You gotta be kidding me. Fuck! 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 Get this thing off of me!
No! Uh...
O nie, nie, byczku, monetyzacji już mi nie zarzucicie.
I don't know about you, Christopher, but I'm getting real tired of playing games.
Three men, Lucas. Three of my men dead because of you. This ends, and it ends now.
Well, I don't think so. It's about to be four dead soldiers in a minute. You're going to fail, then you are going to die.
Okay, we got a situation here.
We're on it, Chris. Head back to the central cavern and wait for further instructions.
Don't let me down.
No nie ukrywam, że nieciekawie się zaczęło robić. Christopher, ty to nie masz szczęścia do tych swoich teamów, naprawdę. Ua, poszło won. Poszła również won. Elegancja jest ta muzyka. Oj, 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 bo pompuje i to ostro ciśnienie. Na to, żeby zapindalać do przodu. I to mi się podoba. Cenię sobie właśnie taką e, muzykę. Polecam, zachęcam, bo s-, właśnie różne tutaj części Resident Evil mają ciekawe soundtracki.
Chris, good news. Our video logs from the first unit show canisters of liquid nitrogen nearby. You might be able to deactivate the bomb by freezing it.
Where are the canisters?
The storage space in the mining work area. Go through the red shutter door.
Ojoj, byczku, nie mamy miejsca. Byczku, mamy już miejsce. Troszeczkę to takie śmieszne. Tutaj mamy bombę na ręku, licznik nam bije, a refilek co? Zapindala, żeby cholercia podnieść <laughs> monetki i je wrzucić do jakiejś klateczki i wyjąć z yy, sterendiany. O, Jesus. To jest sam mem w sobie. A dobra, trochę powagi, refilu. Jak tak, to tak. Sterendiany w żyłę. Kolejne pomieszczenie, które musimy sobie tutaj na ten moment otworzyć. Bo kilka ciekawych fantów tutaj warto oczywiście podnieść. Ammunition, kolejny stabilizator. Nie będę ukrywać, że bronie są, no, spoko na swój sposób, ale niezwykle mm, toporne, jeśli chodzi o reloading, tak? Patrzcie, dwa stabilizatory, a i tak mi się wydaje, że ten reload nie jest taki, jakbyśmy do końca e, chcieli. Dobrze, tego nie możemy na razie otworzyć tutaj, nie możemy użyć tego klucza. Wywalę sobie jedną monetkę, reszta zostaje bez zmian. Co prawda drapnęły mnie tam pleśnioki, hmm, chyba w poprzednich odcinkach, więc te indiany będzie trzeba potem użyć. Ale i tak będzie zaraz okazja, bo już możecie rozkminić to, rezydenci, że przygotowuję się na starcie z bossem. Co tu się kurna od Janie Pawla? A, ty tam żeś nóżki stracił dla mnie. No, mniejsza, mniejsza z tym. No dobrze, to skoro mnie drapną, to sobie użyjmy. To sobie przerzućmy, klucz sobie przerzućmy. Jesteśmy ready i to bardzo mocno. Musimy się dostać tam, rezydenci, ale trzeba iść oczywiście naokoło. Za łatwo by było. A, bolać musiało. Uu. Mnie by zabolało.
No dobrze to rozegrałem. Ładnie to rozkminiłem. Jeszcze chyba i tak jeden pleśniak się tutaj narodzi, ale jeśli pędem śmigniemy sobie tą lokację, nie będzie on stanowił też problemu dla nas. Uff. Pięknie. Panie kochany. Stoi pan na mojej drodze. Właśnie, tu jest również taka ukryta nieco lokacja, bo większość właśnie e, osób pomija sobie tutaj ten zakątek, a warto e, wejść przed walką oczywiście z bosiakiem. Weźmiemy sobie granaciki, co my tu, monetki, to jeszcze tak zbytnio bym nie chciał brać. Ale mamy miejsce, to czemu by kurwa nie skorzystać? Typowy Polak, nie? Jak za darmo to bierę. Ale okej, refilu, trzeba troszeczkę się skupić. Amunicję to mamy, to mamy. Jesteśmy ready. Ready to fight.
The liquid nitrogen is just beyond that room.
Dobrze, dobrze, powoli. Powoli, jeszcze kilka fantów trzeba sobie powyzbierać. Let's get ready to rumble!
That's lovely.
Taktyka oczywiście na niego. Pierwsze ammo antyregeneracyjne, kilka strzałów z shotguna i piącha w ryj jak na Christophera przystało. Teraz będziemy się troszeczkę rezydenciaki tutaj granatami ratować. Tylko trzeba właśnie istotne uważać, bo animacja może pyta- zrobić tak, że przyblokować nasz damage. Nie udało mi się z piąchy go przypierdzielić. Żygaj, żygaj ile chcesz. O, trzeba rezydenciaki też na, na tych chłopaczków uważać. Kurde, psuły mi tutaj troszeczkę koncepcję. A te małe pajęczaki mogą nam ostro za tyłkiem, za tyłek zajść. Patrzą won. Bronić się trzeba, gdy dla nas szarżuje. Moja rada dla was. No i strzelamy mu w tego kutongo. Właśnie z jego tego łba te pajęczaki wychodzą.
A! Czuję tę moc! Czuję tę moc Christophera! Mógłbym niszczyć kamienie. Złap to! Że dobrze go tam pogięło. Tak go pogięło, że aż go rozdupcyło.
Target down, Chris. Now find that nitrogen.
Don't have to remind me.
Dobrze, mamy jeszcze chwilę. Czy coś jeszcze tutaj mogę gdzieś podnieść? Chyba nie. Dobra, olewamy to. Najwyżej sobie jeszcze tutaj wrócę.
Is this really gonna work?
Hurry, Chris!
Here goes nothing. That did it.
Take it off before it thaws and restarts.
Shit!
You all right, Chris?
Yeah, I'm fine. I'm fine. Okay, Lucas. It's just you and me.
Odnoszę rezydenciaki takie wrażenie.
Chris, we're showing a room located behind the shield machine.
Ale to zaraz.
Lucas?
It's possible. See if you can get in there to check it out.
Got it.
Odnoszę rezydenciaki momentami takie wrażenie, że jak ja bym się kurwa mocno nie starał. Poważna sytuacja, strzały, wybuchy, zaraz ktoś będzie umierał, ręce mu będą urywane. To ja i tak swoim pierdolamento robię tak, że to wszystko i tak jest memiczne samo w sobie. I pozostawiam to na razie bez komentarza. Okej. <laughs> To, że Christopher tam zamroził tą jakby bombę czy coś, to jest znany motyw z wielu filmów. I nie wiem, strasznie mi się kojarzy film Twierdza z mm, właśnie Nicolasem Cage'em, tak? Dobrze pamiętam? Tak, tak, tak. On tam również występował. I jeszcze bardzo Sean Connery, właśnie znany aktor. Mam nadzieję, że jego nazwisko dobrze wypowiedziałem. I tam chyba oni też zamrażali coś, czy ten? Dobra, ale mniejsza o to. Takie mam jakieś dziwne skojarzenia. Hmm. Ale maszyna. To czuć, że jest potęga. Górnikiem w sobie nie jestem, ale wydaje mi się, że właśnie ta maszyna miała za zadanie tunele drożyć, tak? Tutaj w tej kopalni soli. Piękne. Naprawdę niesamowite. Dobrze, co my możemy wyrzucić? Wyrzucimy sobie to. Amunicję zostawimy, sterendiany również. Klucz chyba nam nie będzie już potrzebny.
Przepraszam, odbija mi się, więc sobie go zostawimy. Rezydenciaki, wiem, że będziecie krzyczeć, ale uważam, że jest to idealny moment, żeby zakończyć sobie nasz ten epicki jakże odcinek z Resident Evil siedem D L C, przypominam. Dziękuję wam bardzo, jestem ogromnie wdzięczny, że byliście i liczę na to, że będziecie w kolejnym, chyba już nawet ostatnim odcinku z tego D L C. Ale warto czekać, bo będzie wiele się oczywiście w nim działo. Będziemy bić po pysku samego oczywiście Lukasa. Bios muchachos, jak to Lukas mawia. Cześć, hej.